Niech Pan obdarzy Was pokojem. Święto świętego Stanisława Kostki, zakonnika, patrona Polski i patrona młodzieży. Ciężko jest zrozumieć zakochanych, ciężko jest, jak się patrzy w te maślane oczy, ciężko jest, jak się słyszy o tych słynnych motylkach w brzuchu, ciężko ich zrozumieć. Wydaje się pozornie, że on nie pasuje do niej, ona nie pasuje do niego, a z drugiej strony żyć bez siebie nie mogą. Ciężko jest patrzeć na zakochanych, na ich decyzje, na ich postępowanie, bo ciężko jest zrozumieć logikę miłości. Dzisiaj liturgia słowa pokazuje nam dwóch młodzieńców, dwóch zakochanych młodzieńców, którzy podejmują decyzje, które dla ich bliskich i świata zewnętrznego mogą wydawać się bardzo trudne, może nawet kontrowersyjne, może nawet niewłaściwe. Pierwszy zakochany młodzieniec to dwunastoletni Jezus, który, jak to często mówimy, gubi się w świątyni. Ale czy jednak na pewno się gubi? Może lepiej nam by było, a szczególnie rodzicom, przyjąć tą wersję, że się zgubił. Bo gdyby się zgubił, to nie byłoby jego winy. Owszem, byśmy powiedzieli, słuchaj, miałeś się nas trzymać, miałeś się pilnować, dlaczego się odłączyłeś, ale wiedzielibyśmy, że w tym wszystkim jest może jakaś nieświadomość, że on jednak się zgubił. Ale kiedy patrzymy na dialog Jezusa z Maryją, no to mamy wrażenie, że to jest chyba celowe zachowanie. Kiedy Maryja przychodzi i mówi te słowa, synu, czemuś nam to uczynił, oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Maryja wyraża ten cały żal, ten smutek. Pewnie teraz już odetchnęła ze spokojem, ale jednak to serce ciągle pulsuje, ciągle emocje są wysokie. Choć znaleźli Jezusa, no to tutaj widzimy te słowa Maryi, która wyraża cały ten wachlarz i bagaż emocji, które przez trzy dni przy poszukiwaniu Jezusa jej towarzyszył. Czemuś nam to uczynił? No my szukaliśmy Ciebie z bólem serca. A potem odpowiedź Jezusa, który no tak mówi, że chyba jeszcze o ten większy ból Maryję przyprawia. Czemu mnie szukaliście? No wydaje się dziwne, no dlaczego Cię szukaliśmy? Bo Ciebie kochamy, bo się zgubiłeś, bo przychodzimy Ci z pomocą, bo jesteśmy Twoimi rodzicami. A on dalej mówi, czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Trudne słowa, mocne słowa, ale właśnie to jest Jezus, który jest zakochany, który ma tą wspaniałą relację z Ojcem i przede wszystkim Jego szuka. Chce być w tym miejscu, gdzie jest obecny Ojciec, chce o tym Ojcu rozmawiać, chce Go poznawać. Dlatego Jezus, który siedzi z tymi wszystkimi uczonymi, przysłuchuje się temu, co oni mówią, zadaje pytania, żeby jak najwięcej się dowiedzieć.
Co robi Maryja? Maryja robi rzecz bardzo mądrą, którą warto od niej się uczyć. Matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swoim sercu. Przechowuje te sprawy w swoim sercu, ale to nie są drzazgi, które się wbijają, to nie, nie są te miecze boleści, które się wbijają, ale to są te sprawy, których dzisiaj nie rozumie i mówi: przechowam to i będę czekać, aż Bóg mi to wszystko objawi, aż to wszystko się wyjaśni. Teraz nie rozumiem, ale nie chcę podejmować pochopnych decyzji, nie chcę podejmować szybkich decyzji, nie chcę podejmować decyzji niewłaściwych. Dlatego przechowuję w sercu i mówi: Bóg mi to wszystko objawi. Bo miłość cierpliwa jest i Maryja tą cierpliwość ma względem Boga, że kiedyś wyjaśni, ma oczywiście cierpliwość względem Jezusa, ma również cierpliwość dla siebie, że nie musi wszystkiego jeszcze dzisiaj wiedzieć i rozumieć. Bóg nad tym wszystkim czuwa. Dlatego przechowuje te wszystkie sprawy w sercu, a potem Pan Bóg, prowadząc ją, będzie to wszystko rozjaśniał. A co dzieje się z Jezusem? Jezus chyba zrozumiał, że oni nie rozumieją. Dlatego wraca z nimi do Nazaretu i jest im poddany. Mówi, to chyba jeszcze nie ten czas, jeszcze nie ten moment. Oni jeszcze by tego nie zrozumieli, oni jeszcze by tego nie unieśli. No, że dwanaście lat to faktycznie może się wydawać rodzicom, że za wcześnie, żeby dziecko było samodzielne, żeby wyszło z domu i realizowało swoje powołanie. Jeszcze za wcześnie. Dlatego Chrystus wraca i potem jest poddany. My nie wiemy, co tam się dzieje, aż mniej więcej do tego momentu, kiedy Jezus ma trzydzieści lat i rozpoczyna swoją publiczną działalność. Ale ten czas w Nazarecie jest ważny, pewnie dla Maryi, ważny jest też dla Jezusa. Czyni tam postępy w mądrości, w latach, w łasce u Boga i u ludzi. Przygotowuje się na swoją misję, ale już tutaj zaznacza tą misję, zaznacza swoją niezależność, zaznacza, kto jest jego prawdziwym ojcem i po co on na ten świat przyszedł. Przyszedł po to, żeby opowiedzieć ludziom to, czego sam doświadcza, to znaczy, że Bóg jest miłością, że Bóg przede wszystkim jest Ojcem. Chrystus, który jest zakochany, Chrystus, który, moglibyśmy powiedzieć, no zrobił dzisiaj rzecz, którą naprawdę przyprawiła Maryję o ból serca, ale tak czasami działają zakochani. Na szczęście potem rozumie też i wykazuje się tą miłością względem Maryi i Józefa, wraca z nimi do Nazaretu. Drugim zakochanym jest patron dnia dzisiejszego, czyli święty Stanisław Kostka, który też zakochany był w Panu Bogu, zakochany w Jezusie Chrystusie, no byśmy mogli powiedzieć w jakiś sposób zakochany w zakonie jezuitów, do którego chciał wstąpić, a ojciec mu nie pozwalał. Mógł po ludzku zrobić tutaj karierę, kończył dobrą szkołę, miał ku temu warunki, Mógł przejąć cały majątek i bogactwo ojca, całą jego władzę, ale wybrał coś innego i w tej miłości, w tym wyborze nie był zrozumiały. W ogóle w tym całym swoim zachowaniu nikt go nie rozumiał. Wydawało się, że zbyt wrażliwy, niepasujący do tego świata. Jak mówią źródła historyczne, był tak wrażliwy, że nawet jeśli wokół niego, gdzieś koło niego ktoś mówił jakieś nieładne słowa, dziś byśmy powiedzieli wulgaryzmy, to po prostu był słaby, nawet może i mdlał. Dzisiaj, gdyby przechodził, przechodził przez nasze ulice, to pewnie byłby w śpiączce, bo faktycznie ten nasz język dzisiaj nie jest najlepszy. I pozornie wydaje się, że ten Stanisław jest zbyt wrażliwy, zbyt delikatny, zupełnie do tego świata nie pasuje. Ale kiedy spojrzymy na jego życiorys, to widzimy, że ten młody, pozornie zbyt wrażliwy człowiek ma w sobie tą siłę i tą determinację, żeby sprzeciwić się bardzo stanowczemu, bardzo mocnemu i bardzo wpływowemu ojcu. Potrafi zostawić szkołę i potrafi w przebraniu żebraka pokonywać setki kilometrów na piechotę po to, żeby dotrzeć do klasztoru jezuitów, który go przyjmie, tam gdzie będzie mógł spotkać się ze swoją miłością, z Chrystusem, tam gdzie będzie mógł realizować swoje powołanie. Czy tak robi człowiek zbyt wrażliwy, czy tak robi ktoś, kto nie nadaje się i nie przystaje do życia? Ale w nim jest miłość, która go ku temu prowadzi. Choć inni nie rozumieją, to on ma w sobie tą moc, ma w sobie tą łaskę po to, żeby swoje powołanie zrealizować. I życie świętego Stanisława próbuje nam trochę wyjaśnić Księga Mądrości. Najpierw pokazuje, że starość jest czcigodna nie przez długowieczność i liczbą lat jej się nie mierzy. No, wydaje nam się właśnie, że człowiek starszy powinien być mądrzejszy, bo doświadczył, bo przeżył. No właśnie ten sędziwy jego wiek wskazywałby na to, że on jest mądry. Ale Księga Mądrości mówi, że ta mądrość to jest poznanie Boga i nie chodzi tylko o wiek. Nie chodzi tylko i wyłącznie o to ludzkie doświadczenie, ale chodzi o to, co otrzymujemy od Pana Boga. Mogą być również i młodzi, którzy są mądrzy, młodzi, którzy potrafią wykazywać się wielką dojrzałością. I potem widzimy to, że faktycznie Stanisław Kostka z tego świata został zabrany jako bardzo młody. Wielu mogłoby się wydawać, no tutaj to może nie jest dobra decyzja, może Pan Bóg powinien inaczej tą historię poprowadzić, że zbyt wcześnie został zabrany z tego świata. Ale wyjaśnia nam Księga Mądrości, dlaczego Stanisław został wcześnie zabrany z tego świata. Zabrany został, by złość nie odmieniła jego myśli albo ułuda nie uwiodła duszy, bo urok marności i przesłania, bo urok marności przesłania dobro, a burza namiętności mąci prawy umysł. Pan Bóg chciał właśnie, żebyśmy mieli takiego patrona, żeby ten dobry, ten niewinny, ten nieskalany, ten pobożny święty Stanisław taki został. I Bóg mówi, to jest ten moment, kiedy chcę go zabrać, ale nam zostanie jego życiorys, zostanie jego wspomnienie i zostanie jego przykład. Bóg go od tego uchronił.
Dusza jego podobała się Bogu, dlatego pośpiesznie uszła spośród nieprawości. A co na to inni ludzie? A ludzie patrzyli i nie pojmowali, ani sobie tego nie wzięli do serca, że łaska i miłosierdzie nad jego wybranymi. Łaska i miłosierdzie. Byśmy powiedzieli, no ale gdzie tutaj jest łaska, miłosierdzie, skoro umiera osiemnastoletni chłopak, przed którym było całe życie? Jeśli nie ta kariera, którą przeznaczył dla niego ojciec, to może jakaś kariera u jezuitów. Mógł tyle dobrego zrobić, a ma osiemnaście lat i odchodzi z tego świata. Ale jak wcześniej mówi nam Księga Mądrości, ta łaska, miłosierdzie była właśnie w tym, żeby ten świat go nie zepsuł, żeby nie stracił tej gorliwości, tej miłości, żeby mógł spotkać się ze Stwórcą w niebie, a my, żebyśmy mieli dobrego orędownika i żebyśmy mieli przykład tutaj na ziemi. Często mówimy, mógł jeszcze pożyć. Nie na jednym pogrzebie byłem i to zdanie właśnie słyszałem. I czasami to jest trudne, bo umiera człowiek, który ma sześćdziesiąt, może osiemdziesiąt, czasami nawet dziewięćdziesiąt lat, a my dalej mówimy, mógł jeszcze pożyć. My nie znamy tej miary, nie wiemy, no przecież nie umielibyśmy powiedzieć, kiedy jest wystarczająco. Przecież nie powiemy o kimś naszym bliskim, krewnym, jakiejś babci, która ma dziewięćdziesiąt pięć lat, byśmy powiedzieli, no tej to już wystarczy, już może odchodzić z tego świata. Nie wypada tak mówić o kimś, może nawet sami, kiedy już mamy zaawansowany wiek, myślimy sobie, jeszcze tutaj trochę chciałbym pożyć. My nie umiemy tego ocenić, dlatego zdajmy się na Pana Boga, zaufajmy Panu Bogu, że to On będzie mówił, kiedy przyjdzie czas naszego odejścia i w tym będzie łaska i miłosierdzie, kiedy Pan Bóg zobaczy, że to jest dobry, właściwy moment po to, żebyśmy po tym ziemskim życiu mogli się spotkać w wieczności. Inni patrzyli i nie rozumieli, bo nie rozumiemy zakochanych, ani tego młodego Jezusa, ani młodego Stanisława. Często nie rozumiemy też Pana Boga, który również jest zakochany w nas i chce, żebyśmy z Nim byli w wieczności. Dlatego takie decyzje podejmuje w najlepszym dla nas momencie. Popatrzmy, że jest jednak łaska i miłosierdzie, że jest Bóg, który jest zakochany, jest Bóg, który tą miłość daje i kiedy człowiek odpowiada na tą miłość, dzieją się rzeczy niesamowite. Choć nie zawsze pojmujemy, bądźmy jak Maryja, zachowujmy w naszym sercu i czekajmy, aż Bóg będzie nam wszystko wyjaśniał. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.